Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie gruba akcja. Ja to nagrywam dzień wcześniej, znaczy początek, bo jutro kompletnie nie będę miała czasu. Ogólnie akcja jest taka, że będę szła z Hakamadą do miasta i będziemy prankować ludzi i moją mamę w szczególności. Będziemy się przebierać w stroje halloweenowe, także to będzie kozak. Naprawdę, to będzie sztos filmik, także zostańcie i oglądajcie do końca. Jeśli podobała się forma takich filmów albo chcecie więcej pranków na jakichś osobach, to piszcie w komentarzu. I oczywiście zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. My się widzimy już za chwilę, jak już będę pomalowana, czyli na drugi dzień lecimy. Siema kochani, powracam takim strojem makijażowym, w ogóle nie zwracajcie uwagi, jakiś teren prywatny. Jeszcze wam Hakamadę pokażę, bo jesteśmy w trakcie drogi do miasta. Tak, idę z koniem do miasta i będziemy straszyć moją mamę. Hakamada tak wygląda. <laughs> Hakamada, chodź tu. Ona ogólnie ma na sobie prześcieradło. Ja to w ogóle nie wiem, na szybko ten makijaż strasznie robiłam. Muszę ją puścić na chwilę. To wam pokażę, bo kurczę, cały strój jej. Un momento. Taki duch, na trochę na uszko tam nie zarzuciłam, ale <laughs> będą się bać ludzie, czy nie? Dobra, dobra, jedz już trawkę, bo muszę nagrać. Muszę nagrać niestety sama, bo kamerzysta mnie opuścił, nie wiem czy na chwilę, czy wystąpi w tym odcinku, także nie wiem, dowiemy się jak będę szła. Na razie niech sobie je, wszystko, ogólnie wszystko jest zaplanowane. Czekam teraz, aż się ściemni, bo na razie jest zachód słońca, jak widzicie. Nie wiem, czy widzicie, bo ten aparat to takie ostrości łapie, że ja nie wiem. No, więc czekam, aż się ściemni. Akurat dojdę do miasta, będzie tak w pół ciemno, w pół nie. I wtedy będzie kozak akcja. Dobra, dość gadania, będę jeszcze może w trakcie nagrywać, jak nie, to już pod domem, także lecimy. Matka, ja nigdzie nie idę. Jem trawę. Kamada jako duch. Koniu, dlaczego ty się schylasz zawsze? I nie mogę cię nagrać tak, jak ładnie byś wyglądała, co? Kamada teraz jako duch. Patrzcie szybko. Tada! Kamada, gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Wystraszyć mamuśkę? Mamuśka to się chyba, nie wiem, zawału dostanie.
O, idzie, idzie. Nie wiem, ona tutaj się czai, bo w ogóle tutaj kolację jej niosę. No a my sobie idziemy przez takie łąki. Dość bardzo, że tak powiem, daleko. No, koniu, nie szukaj trawy, bo zobacz, co ci się robi ze strojem. Naprawdę, mówię ci. No i patrz, na oko ci weszło. Teraz wyglądasz jak piraci z Karaibów. Jak piraci z Karaibów. Oj, koniu, duch. Duchu. Nie no, takiej akcji na YouTubie jeszcze nie było, nie? Koń w mieście przebrany w strój ducha. Grafi! Grafuś! Idziesz z nami? Grafuś, co? Nie. Grafuś wraca. Kamada. Ona musi zawsze żreć, nie? Zawsze. Kamada. Dobra, rozłączam się, szybko cisnę do domu, bo zobaczcie, już jest zachód i muszę po prostu zdążyć. Kochani, jesteśmy już w połowie drogi. Zostaw to wiadro. No ona do tego wiadra, już tutaj mam przyczepione na cukierki wiadro. A Kamada duchu. Co powiesz? Ona tam na widoki, zobaczcie, tam miasto. No. To jest właśnie moje miasto. A my jesteśmy na działeczkach takich, wiecie, takie działeczki przymiastowe, że tak powiem. Dobra, koniu, chodź. Jeszcze wam coś trochę poopowiadam, bo masakra, już się ściemnia. Ale wiecie, jaki jest piękny zachód słońca, normalnie nie jestem w szoku, pod wrażeniem. A i reakcja ludzi jest po prostu bezsenna. Idę właśnie sobie, szłam znaczy się przez główną ulicę i pani do mnie z tekstem: Jezus Maria, myślałam, że tutaj to ja już mam jakieś zwidy czy coś, nie? A ja tak wychodzę, takie no, możliwe, kto wie, nie? I się pani zaczęła śmiać, także będzie ciekawie. Koniu. Chodź, chodź. Gdzie my jesteśmy, koniu? Koniu. Co ty tu robisz? Powiedz. Słuchajcie, reakcja ludzi serio jest bezcenna. Uwaga, jedzie auto. Koniu. Jedni się zatrzymują, drudzy w ogóle przejeżdżają i takie o, co się stało? Dobra, jesteśmy coraz bliżej mojego domu. Dobra, kochani, coraz ciemniej. Dochodzimy do mojego domu, także Boże, żeby się to udało. Moich rodziców chyba jeszcze nie ma w domu. Także czekamy. Prt, prt. Horses. Dobra, po chodniku. Trzeba uważać, bo te auta tu jeżdżą. Boże, nie ma kto mnie nagrywać. Super, koniu. Schodź z tego chodnika. I teraz cicho, serio. Koniu, teraz cicho.
Nie, ona musi głośno być. Cicho. Weź chociaż nie wiem. Tak jak nie koń się zachowuje. Dobra, uwaga. Nie, moich rodziców nie, są chyba. Kurde, dobra. Gruba akcja. Koniu, pryt. Nie możecie nikt zobaczyć. Dobra, cicho. Serio, cicho, koniu, koniu. Koniu, cicho. Koniu, tu jest okno. Dobra, jesteśmy... Słuchajcie, jesteśmy na mojej chacie, także ostrość, sorry za ostrość, ale nie kontroluję jej po prostu, aby przejść teraz koło mojego auta. Koniu. I wchodzimy na podwórko. Tu musi być szybka akcja, nie? Chodź na ogród. No, idziemy na ogródek mój. Tutaj będzie sobie przez chwilę stała i jadła trawkę, chociaż będzie miała świeżą. Dobra, koniu. Poczekajcie, bo to nie jest proste, jak się nie ma kamerzysty. Tu już kompletnie jest ciemno, nic nie widać. Upiory dwa. Nie no, kozek. Normalnie na polskim YouTubie chyba nie było nigdy takiego odcinka jeszcze, co? Będzie ciulowa jakość. Już widzę, że kropki są. No ale cóż. Ogólnie to, kochani, chciałabym wam powiedzieć, że jest gruba akcja, bo tutaj moja mama będzie przyjeżdżać do domu. Ja z Hakamadą będę... Nie widzicie tego, ale teraz wam wytłumaczę, żeby nie było potem. Z lewej strony będę z Hakamadą wychodzić i będę straszyć moją mamę i przy okazji moją babcię, bo moja babcia też przyjeżdża, także będzie grubo, będzie grubo. Także czekamy teraz jakieś 15 minut, 20 i będzie, nie? Akcja.
To może sobie jeszcze raz przelicz to.
Cukierek,
Jezu kochany. Boże, jak ja się wystraszyłam.
Cześć.
Ty wariatka jedna.
Cześć, ale ty jesteś szalona.
Jezu, ja się boję.
Nie bój się jej.
Nie boję się.
Weronika krzyczała?
Malutka.
To bardziej się chyba ty wystraszyłaś, co? A ta jak się pomalowała?
Jezu. Ja się wystraszyłam.
Ale dobrze powiedziałaś. Babcia mówi tak. Ciekawe, co wymyśla Weronika. I mówi tak, chyba coś z Halloweenem.
Dobrze mówiłam, że coś że ona coś wymyśliła.
Ja sobie wiedziałam, że z tym prześcieradłem to nie dla ciebie, tylko dla ten.
To już rozdarła w ogóle, bo spadek była tam na dole i poszła.
5 minut przed waszym przyjazdem. Więc myślę, Boże, no. Bo tak to ma tutaj na oczy, tak o miała.
No, no.
No, ale no zepsuła sobie to.
Dobra, daj jej do tyłu, będzie szalona.
Nie tak, bo nie będzie widziała, będzie się włosy.
Rozpruła sobie.
Ty, ale
Ale nie rżała, no na szczęście, że nie rżała to gniazdko. Jest na plance.
Tylko Jezu, jak ja się wystraszyłam. Wystraszyłam się.
będziesz nagrana na filmie, także ja nie wiem, kochana.
No, halo? Halo, Ziemia do konia, gdzie jesteś? <laughs> Jesteśmy aktualnie koło głównej drogi. Super, koniu. Jesteśmy aktualnie koło głównej drogi i wszyscy się na nas patrzą. I jak na... Tutaj w ogóle są ze mną moje koleżanki, które się śmieją ze mnie. A Kamada, Kamada? Co tam u ciebie? No super. Ale mianowicie jak, dalej straszymy ludzi, co nie? Dalej straszymy ludzi. Jakoś rip, no ale sorry, już jest po prostu noc, zaczyna się, także lipa. Dobra, koniu duchu. Pani, kończymy tego vloga. Ja już z Kamadą wracam na pastwisko do niej. Kamada Łogier. To jest Arab, ale zobaczcie, jak ma ogon w górze. Ale tam we dwie w Arabki się bawią. Koniu! <laughs> Patrzcie, jaki Arabek. O, jak ładnie! <laughs> Co ten ogon, koniu? Jaki piękny Arabek. Koniu! Idziemy do Begoni, chodź. No.
Just do it! Make your dreams come true! Do it! Nothing is impossible! Do it! Make your dreams come true! Yes, you can! Yes, you can!